Dragon, uwaga. Pomału. Zapach. Pomału. O Boże. Nie. To chyba nie jest alarm.
Nie.
Ja co? Dragon. Dragon, idziemy dalej do pracy. To zostaw, zostaw. Hej! Fe. Zapach. Nie. Nie. Zapach. Nie. Nie. Puść. Nie. To chyba mamy do przerobienia. Dragon. E. Zapach. Zapach. To nie. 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 Możesz tu zobaczyć, sprawdź, ale nie. Nie ten. No. <laughs> Chyba nie potrafię go odczytać, a on się zaparł. Dragon, nie. Nie. Chodź, jeszcze raz. Zapach, zapach, zostaw zabawki. Nie wiem, czy wózek jest, czy nie. Zostaw zabawki. Fe. Zapach. Zostaw! To nie jest ten zapach.
Czas minął.